Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym y, odcinku Podstawy y, Amigurumi. Dzisiaj nauczymy się wykonywać y, formę stożkową y, na bazie małego y, takiego tutorialu. Więc już Wam pokazuję, na, na jak tworzyć właśnie takie stożkowe y, formy. Czyli na początek wykonujemy oczywiście magiczną pętelkę. Przeciągamy nitkę i wykonujemy oczko łańcuszka. Czyli to jest jakby naszy, nasz pierwszy półsłupek. I teraz wykonujemy oczywiście jeszcze pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. W sumie mamy sześć półsłupków. Zaciągamy naszą pętelkę i wbijamy się w pierwszy, pierwsze oczko kolejne, z poprzedniego rzędu. Pod dwie nitki oczywiście przeciągamy. Jeszcze raz. Bo... I wykonujemy półsłupek. To jest pierwsze oczko kolejnego rzędu. Zaznaczamy sobie markerem. I teraz, żeby zbudować stożek, nie będziemy dodawać sześć półsłupków w okrążeniu, tylko trzy półsłupki. To jest mój pierwszy półsłupek pojedynczy. W drugim wykonuję dwa półsłupki. Trzeci jest pojedynczy. W czwartym dwa półsłupki. Piąty jest pojedynczy i w szóstym wykonujemy dwa półsłupki. Czyli dodaliśmy trzy półsłupki, czyli mamy dziewięć. Tu na początku może być troszeczkę ciężko, ponieważ no, tych oczek, tych półsłupków jest mało, ale łatwo sobie z tym poradzić. Przechodzimy do kolejnego okrążenia. Teraz musimy mieć dwanaście półsłupków. Dodajemy po trzy w okrążeniu, czyli pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, a w trzecim dwa półsłupki. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, a w trzecim oczku dwa półsłupki. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, a w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. Mamy już dwanaście półsłupków. Widzicie, ona bardzo się zwija. I przechodzimy do kolejnego okrążenia, w którym musimy mieć piętnaście półsłupków, czyli już jest pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy i w czwartym wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci pojedynczy, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci pojedynczy i w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I zobaczcie, widzicie, już nam tutaj się klaruje nasza, nasz, nasza forma, nasz element. I znowu przechodzę do kolejnego okrążenia, czyli znowu zwiększam o trzy, czyli pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, a w piątym wykonuję dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy i w piątym dwa półsłupki w jednym oczku. I dalej. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy, a w piątym dwa półsłupki w jednym oczku. Teraz mamy osiemnaście półsłupków.
Znowu dodajemy trzy. Będziemy mieli dwadzieścia jeden. Czyli co robimy? Pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty pojedynczy, a w szóstym oczku wykonujemy dwa półsłupki. Widzicie, ta granica się zawsze przesuwa o dodatkowe oczko, o dodatkowy półsłupek pojedynczy. I znowu pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty pojedynczy i w szóstym dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i dwa półsłupki w szóstym oczku. Ja jeszcze sobie to sprawdzę, przeliczę, czy faktycznie tyle jest. Teraz będziemy mieli dwadzieścia cztery półsłupki. Oczywiście, jeżeli są jakieś błędy, bo mi się tu nie zgadza jedno oczko, ale zawsze to można naprawić w kolejnym rzędzie, przeliczając właśnie półsłupki. I teraz muszę mieć dwadzieścia cztery, czyli pierwszy pojedynczy, drugi, jeszcze raz, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, czwarty pojedynczy, piąty pojedynczy, szósty pojedynczy, a w siódmym dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty pojedynczy i w siódmym dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i widzicie, teraz mi brakuje jednego oczka, czyli robię szósty, czyli w jednym oczku zrobiłam dwa, ale generalnie powinno być siedem pojedynczych, sześć pojedynczych i w siódmym dwa półsłupki w jednym oczku. Oczywiście tego nie będzie widać, takie pomyłki również mogą się zdarzyć.
Ale one się potem wyrównują. Oczywiście to trzeba wyłapać, wyłapać w drugim okrążeniu, ponieważ potem już by trzeba było spruć, a tak jak na bieżąco sobie liczymy, czyli mniej więcej wiemy, ile mamy yy, tych półsłupków. Mamy już dwadzieścia cztery, dobrze liczę? I przechodzimy do kolejnego, yy, do kolejnego okrążenia, czyli mamy pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i w ósmym półsłupku wykonujemy dwa półsłupki. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i w ósmym dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i w ósmym dwa półsłupki w jednym oczku. I przechodzimy dalej. Teraz będziemy powtarzać bez dodawania, czyli pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Czyli mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem półsłupków. I teraz, moi drodzy, będziemy zmieniać kolor na kolor biały.
Już Wam pokażę, jak to zrobić. Ściągam marker, wbijam się w pierwsze moje oczko, biorę moją białą nitkę. Wiadomo, że może być troszeczkę problematycznie. O, i przeciągam przez oczko. Tu z tyłu zaciągam nitkę i przerabiam. I teraz pracuję nitką białą. Czyli powtarzam dwadzieścia siedem półsłupków. W ten sposób, jak zmieniamy kolory, no to mamy ładne półsłupki. Tu to przejście. Oczywiście zaraz również Wam pokażę. Tu teraz będziemy robić taką zawieszkę. To będzie zawieszka a la połówka arbuza. Robię ostatnie oczko, trzymam tu z tyłu, żeby ono nie było luźne. I wykonuję jeszcze jedno okrążenie nit kolorem, jeszcze jedno okrążenie kolorem białym. Czyli powtarzam dwadzieścia siedem półsłupków. Ja sobie tą zawieszkę robię właśnie z włóczki Yarn Art Ideal. Jest to sto procent, sto procent bawełny. Troszkę się rozdwaja, ale to jak właśnie bawełna stuprocentowa. Trzeba uważać, żeby nie stracić niteczek.
Teraz znowu zmienię kolor na zielony, czyli wykonuję ostatnie oczko. Ja sobie tutaj obetnę te niteczki, żeby mi nie przeszkadzały. Tam włożę w środek. I teraz przechodzę do koloru zielonego, czyli robię bardzo podobnie. Wbijam się tutaj w moje pierwsze oczko, przeciągam pętelkę, oczywiście z tyłu zaciągam, jak przerobię sobie półsłupek, to zaciągam tutaj moją pętelkę, można jeszcze z tyłu związać na supełek. Zakładam marker i kontynuuję dwadzieścia siedem półsłupków, czyli już mam drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Oczywiście zawsze wbijamy się pod dwie niteczki z naszego półsłupka z poprzedniego rzędu. I tak robimy przez około w sumie trzy rzędy. Z tym teraz co robię, trzy rzędy powtarzamy pojedyncze półsłupki. I zobaczcie, jak to wygląda. Mamy stożek. Zróbcie sobie trzy rzędy kolorem zielonym w sumie i powracam do Was i co robimy dalej. I kochani, ja już sobie tutaj wykończyłam, wpiłam sobie takie bezpieczne oczka. Teraz sobie wypełnię Oczywiście nie bardzo dużo, bo to ma być bardziej płaskie niż... Ok, teraz ściągam marker, bo ja już tutaj skończyłam. Teraz będziemy łączyć. Czyli składamy sobie na pół i wbijamy się po prostu z jednej i z drugiej strony pod dwie niteczki, wykonując półsłupek. Pod dwie niteczki z jednej i z drugiej strony. O, na końcu też wykonujemy półsłupek. Teraz oczywiście rozprowadzamy sobie to nasze wypełnienie. Ja już mogę tu odciąć nitkę, należy ją potem schować. Jeszcze na końcu przez oczko. Teraz zajmę się kosmetyką i pokażę Wam, jak to wygląda. I teraz jeszcze dodatkowo nawlekłam sobie kordonek czarny i będę robiła po prostu takie czarne pestki. Nie za dużo, bo to jest mały element.
Mój kordonek jest bardzo cieniutki, więc ja tutaj sobie obszywam jakby po dwa razy, nawet trzy. Oczywiście z tyłu również. Jeszcze tu na czubeczku wyszyję. Odcinam oczywiście z tej strony nitkę.
Schowałam ją sobie. Można usteczka wyszyć, jak kto tam woli. I mamy małą zawieszkę. Tu oczywiście zawieszka, schować te wszystkie nitki. I tak to mniej więcej wygląda. Tak budujemy stożek. Czyli w taki sposób możemy również y, formować sobie uszka, na przykład pyszczek y, lisa, takie wydłużone formy. Dodajemy po prostu y, w każdym okrążeniu po, y, po trzy półsłupki i uzyskujemy taki efekt. Natomiast jeżeli dodajemy sześć półsłupków, to wtedy mamy okrągłą, okrągłą formę. Widzicie, ja tu też wykorzystywałam do tego mojego jeżyka. Tu jest okrągła, potem tu przechodziłam, robiłam wstożek i tu przechodziłam i robiłam okrągłą. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne podstawy amigurumi i oczywiście na tutorial, który yy, będzie, będzie niebawem się pojawi. To będzie tutorial na królika. Także pa pa!